Zjechali się tedy do Warszawy wszelacy działający w Platformie Obywatelskiej, by wysłuchać mowy świątobliwego Tuska. Ten wyszedłszy nie tylko do nich, ale do wszystkich jednakowoż przemówił i do ruchu niezadowolonych zachęcać począł i do wzbudzania w sobie zdrowej złości namawiał. Nie trafił jednak dobrze słowy swemi do niewiernych, a trafiłby, gdyby więcej pisma studiował i periodyki, bo natrafiłby na taką oto przypowieść wyborczą, którą mógłby wszystkim tedy on Tusk opowiedzieć. A jest to przypowieść autentyczna, która się naprawdę wydarzyła. Żył w Ameryce dwudziestoletni mąż młodego wieku i oto pewnej nocy włamał się do domu pogrzebowego O'Leary Funeral Home w Canton i zasnął tam w stalowej trumnie. Odnalazła go żona właściciela domu pogrzebowego, pani O'Leary. A policja zawezwana stwierdziła, że pod wpływem narkotyku znajdował się on. A gdyby Tuska tedy pytali, mistrzu, jakie znaczenie ma ta przypowieść, on by im rzekł, jesteście jako ten naćpany znaleziony w metalowej trumnie. Omamieni narkotykiem obietnic braci jednakowych śpicie bezrozumnie, a stalowe wieko od trumny, owa czwarta R P, zamyka się powoli nad wami. Ja jestem jako ta żona właściciela domu pogrzebowego. Przyszedłem was ratować i mówię do was zaprawdę. I ruch robię, żeby was z tej trumny wyciągnąć, zanim wieko was na amen przytrzaśnie. Zbudźcie się tedy, powiadam wam, i od tej pory oddawajcie głosy swe na P O. Ale on onej przypowieści nie znał, zatem straszliwy bełkot w kraj poszedł. A oni rozeszli się, wzruszając ramionami, mówiąc jeden do drugiego, pogięło gościa, bo bebłaninę nam okrutną wciskał. I ruchu nijakiego nie było, ani złości, i ostało się po staremu.